Witam w kolejnym odcinku. E, no i myślę, że w tym odcinku trochę pobiegamy po mapie e, i znajdziemy parę ciekawszych miejsc, e, parę ciekawszych przeciwników.
Idź tu, idź tam. Nudzi mi.
Jeszcze póki co nie będziemy, e, nie będę wchodził do samego miasta. Zobaczymy, jak, jak sama gra wyjdzie, e, jak mi to mm, szybko pójdzie e, i, i po prostu zabiję tego niebieskiego smoka e, tak na spokojnie.
Muszę odpocząć, zanim
Proszę bardzo, jak szybko poszło, gdy Zag ma ten czar. No, w sumie teraz, teraz e, zaczynam myśleć, że ten Fajrak nie byłby najgłupszym pomysłem, e, nie byłby najgłupszym pomysłem w drużynie, gdyż te czary naprawdę nie do końca są takie złe.
Rozumiem. Już idę. To bieganie mnie służy.
No, cóż. E, no, to tutaj był smok i teraz przejdziemy się tędy, całą tutaj drogą, aż do miejsca tego. Tak jak możecie usłyszeć, a właściwie już nie, e, w tej lokacji tutaj jest smok.
Zgoda.
Gdzieś się pląta, ale poza smokiem są tutaj wielkie czarne nietoperze. Jak widać, mają dość ładną obronę, atak i bardzo, naprawdę bardzo dużo punktów życia jak na jednostkę magiczną. Ale jak widać atak, no, mm, ich atak należy do przeciętnych, ten, ta błyskawica, no, bez rózg byłaby
Już idę.
Dobra.
bardzo niebezpieczna i tego miejsca wtedy bym radził bardzo, ale to bardzo unikać.
Zgoda. Zgoda.
A w ten sposób jest, no nie jest to zbyt trudne zadanie.
Tak się zastanawiam,
Dobra, i kolejny smok, tym razem czerwony, dlatego tutaj Zag będzie musiał ee, wspomóc <clears throat> po raz kolejny Sahilę w walce. Ojejku, jeszcze mnie napadła banda... Mm, jeszcze mnie napadła banda tych yy, nietoperzy. Ale widzicie, yy, to są nawet, no to są tylko dorosłe, czyli jeszcze słabsze, więc yy, mając taki zestaw rózg jak ja mam, yy, nie są one warte, warte zachodu, więc po prostu nawet widzicie, nawet nie przykładam uwagi do tych nietoperzy, one po prostu giną z ręki z topora Harada. No więc nie jest to trudna sytuacja. I proszę, padł kolejny smok. I jeszcze więcej kości czerwonego smoka, co jest śmieszne. Już bym miał na jakąś zbroję. Kurczę.
Tak?
No, <clears throat> no nic. Dobra. Yy, I teraz właściwie...
Tak.
Och, jestem taka zmęczona.
Zrozumiałem.
Właściwie nie wiem, co mam robić, bo yy, całej tej lokacji oczywiście mm, Hmm, gdzie my jesteśmy tak w ogóle? E, o, tutaj chcę iść. E, całej tej lokacji nie znam na, jeszcze,
Rozumiem. W porządku.
więc e, po prostu
To bieganie mi nie służy.
<clears throat> przejdę się teraz do tego budynku, bo właściwie pokażę wam, nie wiem co tam jest, ale tak jak mówię, przechodząc tędy otarłem się o śmierć.
Rozumiem.
E, mam nadzieję, że będzie tu ten oddział, którego się tak wystraszyłem.
Zgoda.
I z tego co kojarzę, to oni patrolują właśnie od tej bramy do, do tą drogą sobie tutaj do bramy miejskiej, może tam dalej na most, a może nawet jeszcze głębiej.
Rozumiem.
O, proszę bardzo, oto oni. Zobaczcie. Sierżant, sierżant, cesarski strażnik i cesarski strażnik kusznik. Zobaczcie jaką y, atak wszyscy mają sto dwadzieścia, sto sześćdziesiąt pięć, no i obronę mają po sto trzydzieści ten i tylko różnią się tym, że mają kute i cięte, czyli właściwie mimo że ten sierżant wygląda bardziej groźnie, to oni są y, tak samo mocni. Dobra, ale z tym otarciem o śmierć to odrobinę przesadzam e, i spróbujemy pokonać, e, pokonać ich w otwartej walce.
Dlaczego to robię? Co ja robię?
Lecimy najpierw na cesarskiego strażnika z kuszą w głowę. Myślę, że jak wszyscy zaczną go okładać w łeb, to dość szybko padnie, chociaż jak widać nie padł tak szybko, jak się spodziewałem. No i tutaj jeszcze mamy przy okazji poganiacza niewolników. No, bardzo dobrze będzie go zlikwidować jako pierwszego i teraz obawiam się, że mogę, mogę zacząć za chwilę obrywać.
Dlaczego to robię?
No nic, spróbujmy pokonać tego sierżanta tym razem, a zobaczmy, ile zrobi ten podmuch kwasu. A, niezbyt dużo i właśnie dlatego Firak by się tak bardzo nie przydawał, o, ale proszę, widzicie, już powoli rózgi Zakowi się kończą, ale na szczęście myślę, że powinny wytrzymać. Jak spróbuję... Oj, muszę go wycofać jednak, wow. No i widzicie, jest, jest groźnie. Zobaczymy, ile Harad wytrzyma. On ma lepsze rózgi, więcej o jedną, więc, więc powinno to wyjść lepiej. W przypadku Harada powinien dłużej wytrzymać, no ale zobaczymy. Eee, myślę, że do teraz to Zakowi się już w miarę zregenerowały te rózgi, więc będę mógł przeprowadzić kolejną zmianę eee, na pozycji tankera. No, ale jak widać banda trzech cesarskich strażników, no czy tam sierżanta i tego, no, jakoś w miarę, w miarę idzie. Nie no, właściwie tego kusznika nie liczę, bo on zginął bardzo, bardzo szybko, więc banda dwóch cesarskich strażników mm, może stanowić problem. Kurczę, Już od, od tego, że mają takie same hełmy jak Harad i, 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 i ten cesarski strażnik, już mi się wydawało, że Zak atakuje Harada, więc widzicie, jak to jest. Spróbujmy go pobić chwilę tą włócznią Haradową. No, jak widać, po zero zadaje obrażeń, chociaż ma większy atak, więc jednak będę długą pikę meteorytową. No. czterdzieści cztery zbroi to jednak jest coś. No i ta walka będzie chwilę się dłużyła, myślę. No ale cóż. To są cesarscy strażnicy, więc to nie są przelewki. To nie są wcale przelewki. Ach, pięknie to wy-, pięknie go wykończyłeś, Haradzie. Eee, o, ze sierżanta nie ma meteorytu, ale oszustwo. A z tego, z, z tego <laughs> cesarskiego strażnika w zbroi z adamantytu jest.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
A, trochę, trochę to dziwne, ale mniejsza o to. Zobaczmy, co mamy tu w środku. Oprócz niewolników. Ty, fajny, jaki mają fajny basen, no. Naprawdę. Mm, naprawdę tu nic nie ma.
Zrozumiałem. Mam nadzieję, że to pomoże.
Hmm. Spodziew...
Oszalałeś? Chcesz teraz biegać po okolicy, kiedy słońce może wypalić dziurę w twojej zbroi?
W porządku. Tak. Idź tu, idź tam.
Tak, Sahila, tak.
Nudzi mnie to już. Tak.
No i te, nie tego się spodziewałem tak naprawdę, bo nic tu nie ma oprócz jednego mieszka-, mieszczan-, mieszczanina, chyba że to był jakiś ulepszony mieszczanin, zobaczmy.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć. Tak? Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Nie, zwykły mieszczuch.
Nie mogę biec, dopóki nie odpocznę.
A, jeszcze dziwna sprawa, no nic. E, to myślę, że będzie na tą chwilę obecną tyle.
Tak.
I teraz po, pobiegam sobie po tej mapie całej. Oczywiście nie będę przechodził za mury i w pobliże wejść. E, I pobiegam sobie tutaj i posprawdzam, czy nie ma tu jeszcze jakichś ciekawych przeciwników. E, zabiję wszystkich. Wrócę do ostatniej kryjówki naprawić zbroję i, i wykorzystać te dwa meteoryty, które zdobyłem.
Oszalałeś? Chcesz teraz biegać?
Dobra, górna część mapy oczyszczona.
W porządku.
E, wszystko co tu poza murem, no już nie znalazłem nic ciekawego, tylko jakiś milion pająków, no ale cóż.
Daj mi momencik.
E, według Erfara mieliśmy udać się, e, unikając głównej bramy, ale jak widać to jest moim zdaniem przynajmniej główna brama, jak widać nikt jej nie pilnuje, nie licząc tych plątających się tu co jakiś czas poganiaczy niewolników, których sobie po prostu zabijemy. Bezproblemowo. No, jak jest jeden, to naprawdę nie ma żadnego, ale to żadnego problemu.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Wow, niewolnica. Bo nie, wieśniaczka. Pierwszy raz chyba spotykamy ją, bo dotychczas były same, e, sami niewolnicy.
Już dłużej.
Fajnie, fajnie. E, I tak, i tutaj mamy kolejne zadanie, kolejny skarb do podniesienia.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
E, to jest kryjówka łowców niewolników. No i proszę bardzo, co tutaj będzie? Nikt tego nie pilnuje.
Tak?
I będzie pewnie milion złotych. O nie, klucz osłabienie umysłu.
Tak?
No, powiem tak.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Mogło być gorzej tak naprawdę. No, tutaj jest pająk. E, nie najlepszy czar, ale za darmo, więc, więc dzięki, no, ale, ale nie będę go używał, no bo jest, są,
Zrozumiałem. Tak?
W porządku.
Tak.
nie lubię tego czaru tak
Już
Idź tu,
naprawdę.
idę.
idź tam. Nudzi mi.
Nie jest on zbyt dobry.
Nie mogę już dłużej biec.
Już tłumaczyłem dlaczego, więc.
Tak?
Zresztą widzicie, magowie, yy, mając rózgi ma-, <clears throat> ma-, kurczę, coś mi <clears throat> w
Zrobione.